W świątecznym odcinku Rolnik szuka żony widzowie mieli okazję ponownie spotkać się z parami, które znalazły miłość dzięki programowi. Wśród nich byli Marcin i Ania z 11. edycji, których uczucie do siebie zostało oficjalnie potwierdzone na antenie. Mimo plotek o kryzysie, para prezentowała się szczęśliwie i zgodnie. Podczas odcinka prowadząca, Marta Manowska, poruszyła temat świątecznych tradycji i logistycznych wyzwań związanych z odwiedzinami rodzinnych domów. Ania podzieliła się, że mają bliziutko do siebie, co umożliwia im łatwe dzielenie czasu między dwa domy w okresie świąt. To wyróżniało ich sytuację na tle innych par, które musiały pokonywać znacznie większe dystanse, sięgające nawet 600 kilometrów, aby spędzić czas z rodzinami. W spotkaniu wzięły udział również inne pary z różnych edycji programu, co pokazało, jak różnorodne są historie i jak różne wyzwania po programie muszą pokonywać uczestnicy. Odcinek ten nie tylko umożliwił fanom zobaczenie, jak rozwijają się relacje między partnerami po programie, ale również podkreślił, jak ważne w ich życiu stały się te nowo nabyte związki. W świątecznym odcinku programu Rolnik szuka żony Marcin i Ania otworzyli się przed kamerami, dzieląc się swoimi doświadczeniami i emocjami. Marcin, w szczególności, wyznał, że poprzednie święta nie były dla niego tak radosne, jak mogły się wydawać. To będą nasze pierwsze święta spędzone wspólnie. Ja się bardzo cieszę, bo z mojej perspektywy, ja w święta zawsze byłem sam. Te święta były dla mnie niby wesołe, ale w głębi duszy, w sercu był lekki smutek. Ale w tym roku już będzie inaczej, mówił wzruszony Marcin. Ania potwierdziła jego słowa, dodając, że te święta będą dla nich pełne szczęścia i miłości. W rozmowie para podzieliła się także refleksjami na temat tego, co dla nich najważniejsze podczas świąt. Marcin z emocją stwierdził, że najistotniejsza jest miłość i bliskość osoby, którą się kocha. W świętach jest to najważniejsze, żeby być szczęśliwym. Żeby mieć obok siebie tę drugą osobę, czuć tę miłość, wsparcie. To jest najważniejsze, nic więcej się nie liczy, wyznał. Program również przypomniał widzom o ich wspólnych chwilach z udziału w 11. edycji show, a Marta Manowska zapytała parę, która z tych chwil była dla nich najważniejsza. Ania stwierdziła, że każda chwila wniosła coś ważnego do ich związku, a Marcin wspomniał, że najważniejszym momentem było wyznanie miłości Ani.
Dla mnie chyba było powiedzenie tego słowa kocham cię. To było tak z głębi serca. Czułem, że Ania jest tą osobą, wyznał Marcin, pokazując głębię swoich uczuć. Podczas rozmowy poruszono również temat przyszłości pary. Ania wyjaśniła, że choć mają wspólne cele i plany, konkretne daty i decyzje są jeszcze przed nimi, w tym wspólne zamieszkanie. Marcin, z kolei, podsumował swoje uczestnictwo w programie jako spełnienie jego oczekiwań, znalazł miłość, o którą walczył. Chciałem tą drugą osobę spotkać, poznać i się zakochać. To się wszystko spełniło, skwitował. Ta szczera wymiana między Marcinem i Anią pokazała głębię ich uczuć oraz nadzieję na wspólną przyszłość, ciesząc i wzruszając widzów śledzących ich historię w Rolnik szuka żony.